FIFA dwadzieścia trzy, czyli ostatnia FIFA od E A Sports, zbliża się do nas bardzo, bardzo dużymi krokami, dlatego przygotowałem dla Was filmik z potwierdzonymi nowościami, no i takimi leakami, które są bardzo prawdopodobne, są to leaki z dobrych źródeł, także wydaje mi się, że to są generalnie rzeczy, które pojawią się na pewno albo na dziewięćdziesiąt pięć procent. No i jeszcze zanim zacznę odcinek, chciałbym powiedzieć Wam coś bardzo, bardzo ważnego, ponieważ stworzyłem, a raczej stworzyliśmy z moimi widzami serwer na Discordzie, na który oczywiście Was zapraszam, link w opisie, jest to serwer typowo karierowy, serwer nazywa się Strefa Karier, zapraszam, bo wydaje mi się, że będzie tam bardzo fajne community, mam kilka pomysłów, na pewno jakieś rzeczy już tam się pojawiły w zakładkach, także macie tam różne pomysły oczywiście, tak jak na moim kanale na YouTubie, różne screeny z moich składów, a właściwie jeden screen pewnie będzie z mojego aktualnego składu w karierce, no i zapraszam Was do po prostu do bycia aktywnym, no bo niedługo pojawi się również tam konkurs, tak jak ostatnio był na karcie społeczności, tak teraz będzie na Discordzie, także zapraszam jeszcze raz, link oczywiście w opisie, no i będę bardzo wdzięczny, jak tam dołączycie po prostu. No i zaczynamy pierwszą rzeczą, jak widzicie, źródło oczywiście macie na ekranie, no i mamy tutaj, że w FIFA będzie Stadium Builder i Editor, czyli po prostu sekcja, w której będziecie mogli edytować billboardy, pojemność stadionu, dynamikę stadionu, trochę nie rozumiem, kolory i generalnie tego typu rzeczy, po prostu edycja stadionu ma być bardziej rozbudowana i prawdopodobnie będzie w zwykłym e, trybie kariery, a nie tylko w Create Your Club. Także bardzo, bardzo fajna rzecz, moim zdaniem, kurczę, zresztą mówiliśmy o tym bodajże, albo nie mówiliśmy, nie wiem, ale jest to na pewno fajna nowość, fajnie, że jej na to wpadło, e, no bo taki, kurczę, edytor stadionów może być naprawdę ciekawy, jeżeli to będzie coś pokroju tego, co macie w tle, no to będzie to bardzo, bardzo mocne, oczywiście myślę, że nie, ale zawsze takie coś e, będzie bardzo spoko. No i kolejną sprawą jest Manager Mode, tutaj nowe cutscenki, także o tym mówiliśmy, o tym wypisaliśmy nawet w komentarzach. Mamy tutaj motywację zawodników, jakieś nowe transferowe negocjacje, no i scenki przed ważnymi meczami w, po meczu i połowie spotkania. Także kurczę, no fajnie, te cutscenki, o których mówiliśmy zresztą, fajnie, że te nasze pomysły faktycznie będą pojawiać się w FIFA. Oczywiście wiadomo, że E A nie oglądało mojego filmiku i nie czytała, nie czytało waszych komentarzy, ale fajnie, że gdzieś tam te nasze pomysły faktycznie będą pojawiać się w FIFA dwadzieścia trzy. No i to tylko po prostu pokazuje, że piszcie w komentarzach, bo a nuż E A czyta, a nuż może, może czytają. Także ja jestem bardzo zadowolony, że to pojawi się w FIFA, no i mam nadzieję, że tych cutscenek będzie sporo i że będą bardzo fajne. Kolejny news, no to jak widzicie, powrót Juventusu do FIFA dwadzieścia trzy, wraca stadion, wracają strojem i wraca ich oficjalne logo. Koniec piąte Calcio, no i teraz zła informacja, bo prawdopodobnie nie będzie Napoli, będzie ono na dziewięćdziesiąt dziewięć procent w PESie, także tutaj utrata licencji, no coś za coś, ale wydaje mi się, że lepiej jak będzie Juventus, no kosztem Napoli nawet. Pitch Invasions, czyli inwazję po prostu na boisko fanów po zdobyciu jakiegoś e, trofeum, oni będą wbiegać po prostu na stadion, na boisko, na murawę No i wiecie, będą po prostu z nami świętować tego typu sprawy. No i tutaj na końcu mamy, że będziemy mogli ustawić standardy naszego klubu jako mały klub, gigant, no i skupiony na młodzieży, czyli coś, co jest w Create Your Club. Prawdopodobnie teraz będzie w normalnej karierze, co może być w sumie ciekawe, bo ciekawe będzie zmienianie po prostu statusu Realu Madryt na Small Club. No i bardzo, bardzo ważna rzecz, naprawdę to jest w sumie jeden z ciekawszych newsów, jest to bardzo mała rzecz, ale jak widzicie, edycja nazwy na herbie w naszym klubie, czyli w końcu edytor herbów będzie jakkolwiek bardziej rozszerzony. Mam nadzieję, że będziemy mogli też wybrać ko- konkretne kolory, a nie tylko, wiecie, edytowanie tekstu, ale i tak edycja tekstu będzie bardzo fajna, no bo nie będziemy mieć E A F C napisane na herbie, tylko e, na przykład B K S jakiś tam, cokolwiek, także to jest, to jest naprawdę fajna sprawa. No i tutaj takie rzeczy mniej karierowe, ale myślę, że warto o tym wspomnieć gdzieś tam w nawiasie. E, macie oczywiście tutaj screena, nowa animacja dla karnych, wolnych i rzutów rożnych, animacja siatki trzy D, czyli tutaj będzie jakaś też zmiana. No i golkiperzy są silniejsi. No i dalej mamy też nową animację, gdy gracz odbiera piłkę. No i jest jakiś power shot, to jest coś nowego, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądać, ale niby będzie to ciężkie do strzelenia, ale pewnie jak wyjdzie, to będzie to no potężny, potężny strzał i pewnie ciekawy gol. No to się zresztą okaże, bo teraz ciężko mi powiedzieć coś więcej. No i kolejne cutscenki, tym razem w karierze zawodnika. Jeżeli dostajecie się do podstawowej jedenastki, no to widzicie cutscenka, contract offer, czyli po prostu przy negocjowaniu kontraktu będzie jakaś tam cutscenka. Kiedy przechodzisz do nowego zespołu również, no i cutscenki treningowe, także fajnie, że E A zabiera się za właśnie coraz więcej cutscenek, bardzo, bardzo fajna informacja. Będziemy w stanie nakładać tatuaże i jakieś tego typu rzeczy, inne akcesoria po prostu w karierze, także no zawsze to będzie większe urozmaicenie naszego zawodnika, jeżeli będziemy mogli po prostu zmieniać w nim więcej rzeczy. Będziemy mogli negocjować własny kontrakt w karierze zawodnika, rzecz, która powinna być od dziesięciu lat w FIFA, ale jej nie ma, no bo E A jest do dupy. E, powiedzmy to wprost, no niestety E A e, zawodzi, e, ale właśnie gdzie poprawia się, poprawia się, także będziemy mogli negocjować własny kontrakt, no spoko rzecz, wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest coś, co przyniesie, kurczę, troszkę nowości. Kariera zawodnika, znowu social media, super sprawa, mam nadzieję, że to też będzie w karierze menadżera. Tatuaże to już mówiłem, jakieś tutaj wywiady, man of the match, nagroda, yy, i tego typu rzeczy, to w sumie jest, powiedzmy, więc okej, nie wiem, jak to będzie wyglądać, ten man of the match awards, może to będzie cutscenka. Opcja przedłużenia kontraktu to już było, no i cutscenki treningowe tak samo w karierze menadżera, okej, fajnie, fajnie tutaj Food Zone podaje, bardzo, Bardzo dobra informacja dla nas, myślę. Więcej kustomizacji w Create Your Club, stadionu, kustomizacji, bardzo, bardzo spoko. Skupienie się na Youth Academy, na szkółce juniorów, interakcja z zawodnikami i trenowanie ich, czyli tak jak mówiliśmy na odcinkach, w końcu wzięli to pod uwagę. Kit Editor, czyli edytor po prostu strojów, tatuaże, to już było, no i cutscenki również to już było. Bardzo, bardzo interesujące jest właśnie to Youth Academy Focus. Jestem ciekaw, jak to rozwiąże E A, bo nie ukrywam, że no ta szkółka juniorów potrzebowała jakiejś aktualizacji, jakichś nowości. No i kolejna sprawa, prawdziwi menadżerowie w FIFA dwadzieścia trzy, no nareszcie, to jest naprawdę ogromna zmiana, bo już nie mogę się doczekać, jak wybiorę sobie tego Pepa Guardiola i będę mógł trenować nim po prostu jakiś zespół, który sam sobie wybiorę, nie będę musiał teraz po prostu tworzyć randomowego menadżera i nazywać go Pep Guardiola, tylko będę mógł wybrać sobie konkretnego menadżera i po prostu dokończyć jego karierę. Na przykład Guardiola wraca do Barcelony albo Mourinho wraca do Realu, to jest mega, mega fajny news i kurczę, no jeden z lepszych moim zdaniem, chyba mój ulubiony. Dodatkowo nie zapominajmy o piłce klubowej kobiet, dodano cztery ligi, które macie oczywiście na ekranie, także no dla mnie nie jest to interesujące, nie wiem, czy to będzie w ogóle w karierze, ale myślę, że warto o tym wspomnieć, no bo jest to na pewno coś nowego i myślę, że część osób zainteresuje, chociaż troszkę. Następnie mamy również FIFA World Cup, czyli trochę powrót do przeszłości, bo po prostu będą Mistrzostwa Świata w FIFA, będzie D L C, w którym będziemy mogli zagrać w Mistrzostwa Świata bez żadnych dodatkowych kosztów. D L C, ta aktualizacja będzie darmowa. Jest to bardzo dobra informacja dla nas o tyle, że wrócą po prostu reprezentacje, ponieważ no są one oczywiście potrzebne, żeby to World Cup stworzyć. Myślę, że to będzie mega, bo po prostu być może do kariery wrócą reprezentacje, które jeszcze niedawno usunięto. Także bardzo fajna informacja dla nas. No i to było na tyle z tych informacji, które udało mi się zdobyć. Pamiętajcie, jeszcze raz przypominam o Discordzie, wbijcie na niego proszę. Przypominam, że będzie tam konkurs. No i przede wszystkim jest tam oczywiście fajny pomysł na po prostu taki typowo karierowy Discord. Nie wiem, czy takie są, ale staram się po prostu zrobić coś takiego nowego, gdzie wszyscy fani kariery będą mogli po prostu się zebrać, przedstawiać swoje, swoje kariery, swoje pomysły, jakieś najlepsze talenty, to po prostu jakieś ciekawe rzeczy. I tego typu sprawy. Myślę, że jeżeli lubisz karierę, no to to jest idealny serwer Discord dla Ciebie. Także przypominam jeszcze o łapeczkach w górę, subskrypcjach. No i ja lecę, siemano.